Witam serdecznie, Adam Onyszczuk. Po czteromiesięcznej przerwie wracamy do rozgrywek klasy okręgowej. Dzisiaj sobota 18 marca, inauguracja klasy okręgowej. Leśna Wólka Podleśna, Iskra Zgłobień 1-4, a moim gościem jest zawodnik drużyny Iskry Zgłobień, Adrian Sitek. Cześć, Adrian.
Witam, dzień dobry.
No, można powiedzieć tak, rewanż wam się udał, wygrywacie 4-1, czyli rewanżujecie się drużynie z Leśnej Podleśnej za mecz z jesieni. Jak podsumujesz ten dzisiejszy mecz?
Udało się zrealizować wszystkie cele, które tutaj trener przed nami wyznaczył. Przede wszystkim to już nawet nieważne, że był ten rewanż, chociaż wiadomo, że gdzieś to jest tam zawsze dodatkowy smaczek, natomiast ważne, że wchodzimy w tą rundę zwycięstwem, bo tak jak wiemy, niestety ten sezon zaczął się dla nas dosyć kiepsko, bo serią tak naprawdę porażek i takiej niemocy, więc bardzo fajnie, że udało się to przełamać. Mam nadzieję, że podtrzymamy tą passę. Co do dzisiejszego meczu, no myślę, że fajnie, że udało się jednak po błędzie przeciwnika trafić tą bramkę na 1-0, gdzie Michał Worosz zachował zimną krew. Potem 2-0. Też po błędzie tak naprawdę przeciwnika mecz się dla nas dobrze ułożył, ale mieliśmy go pod kontrolą. Jedyny słabszy moment, gdzie faktycznie tam zespół z Wólki Podleśnej zyskał ten rzut karny w pełni zasłużony i mieliśmy taki słabszy moment, ale na szczęście uratowała nas przerwa i gwizdek sędziego. W drugiej połowie wyszliśmy już pewnie po swoje, dołożyliśmy jedną bramkę i księgujemy 3 punkty. To jest dla nas najważniejsze w kontekście utrzymania.
Mhm. No tak jak powiedziałeś, mecz szybko się ułożył, bo w szóstej bodajże minucie szybko strzelona bramka, ale tak jak sobie analizuję, no to w ogóle w pierwszej połowie no, drużyna gospodarzy no, sporo błędów w obronie i dzięki temu udało wam się właśnie strzelić kilka bramek i pierwsza połowa było 3-1. Mecz za 6 punktów, tak jak powiedziałeś, no, będziecie patrzeć, chcecie patrzeć pewnie w górę i nie zastanawiać się, czy utrzymacie się.
Jak najbardziej chcielibyśmy się gdzieś umocnić w tym środku tabeli, żeby gdzieś spokojnie sobie grać i grać na miarę naszych możliwości. Ja myślę, że klasa okręgowa to jest właśnie to miejsce dla nas. Myślę, że jakby nie daj Boże byśmy spadli, to byłoby to myślę, że niezasłużenie w kontekście ogólnie poziomu piłkarskiego, jaki tam w miarę reprezentujemy, myślę, na poziom tej ligi, no i przede wszystkim organizacyjnie klubu ze Zgłobnia. Szkoda by było, żeby klub tego, że tak powiem, pokroju no nie był po prostu w klasie okręgowej grając regularnie.
No myślę, że prezes Sendecki to już tak myślał o tej wzmocnieniu kadry, tak jak tu przyszedł do was Michał Worosz, no widać, że duże wzmocnienie, kilka razy pociągnął, strzelił bramkę, asystę też zaliczył. No dla ciebie też bardzo dobry start rundy rewanżowej, strzelasz 3 bramki. Super sprawa.
Nic tylko się cieszyć, tym bardziej, że dodatkowym smaczkiem są, że dzisiaj obchodzę 27 urodziny, także niby sam sobie prezent, mam nadzieję, że część bardziej oficjalna będzie w późniejszym czasie, ale jestem bardzo zadowolony, cieszę się i to jest najważniejsze, bo jednak nie jest to poziom jakiś tam profesjonalny, każdemu zależy, zarówno nam, jak i przeciwnikowi. Zawsze najważniejsze, że udało się te 3 punkty zdobyć i nic tylko się cieszyć, już przygotowywać się do następnego meczu, gdzie inaugurujemy rundę u siebie z zespołem z Woli Dalszej, gdzie też ostatnio tak naprawdę zgubiliśmy punkty, bo nie wykorzystaliśmy rzutu karnego w końcówce spotkania i zakończył się mecz wynikiem 0-0, więc Też już ostrzymy sobie zęby na ten pojedynek. Myślę, że rywal jest jak najbardziej w naszym zasięgu. Oczywiście zawsze gdzieś tam z szacunkiem i pokorą do tego podchodzimy, ale staramy się patrzeć na to, co my chcemy zaprezentować. I dzisiaj udało się to zrobić, to jest najważniejsze.
Nie wiem, czy byliście świadomi, ale jak sobie tak przeglądałem statystyki, to w pierwszej rundzie jesiennej nie wygraliście ani razu na wyjeździe, tylko 4 bramki, a dzisiaj od razu zwycięstwo, przełamanie. No i 4 gole strzelone, więc chyba odczarowaliście, że tak powiem, te mecze wyjazdowe. Nie wiem, to wynikało z braku doświadczenia jako Beniaminka, czy nie wiem, może nie, złej taktyki, czy czegoś innego?
Myślę, że trochę tak jak pan powiedział, brak doświadczenia w tej lidze, jednak ktoś może się śmiać, że to jest przeskok gdzieś tam za klasy na ligę okręgową, ale czuć wyraźnie różnicę gdzieś tam poziomów i różnicę w organizacji gry różnych zespołów. Druga sprawa jest taka, że przepracowaliśmy dobrze ten okres zimowy teraz tutaj z trenerem Słomskim i już widać tego efekty, bo mam wrażenie, że słabo weszliśmy w ten sezon, że tak powiem, w tą rundę jesienną tej ligi okręgowej. No i gdzieś tam siłowo mam wrażenie, że nie dojeżdżaliśmy mimo gdzieś tam indywidualnych umiejętności i zespoły nas za to karały. Gdzieś tam nasze błędy, nasza niekonsekwencja, brak tego doświadczenia, jak pan wspomniał. Wszystko złożyło się na to, że musieliśmy potem gonić całą stawkę. Udało się, ta rekompensata gdzieś tam z górą tabeli, też większość punktów udało nam się gdzieś tam pourywać. Teraz najważniejszy moment, bo bijemy się z tymi bezpośrednimi kandydatami też do walce o utrzymanie i nic tylko się cieszyć, tak wspomnę po raz kolejny, że dzisiaj się udało z jednym z tego pokroju rywali po prostu wygrać.
Jeszcze raz gratulacje za zwycięstwo. Z okazji urodzin wszystkiego dobrego, wielu bramek, zwycięstw przede wszystkim, utrzymania się, no i powodzenia w kolejnych meczach. Adam Onyszczuk, do usłyszenia.